Cześć moi kochani, Liga GameStar powraca. Walcz o chwałę dla naszego kraju. Przypominam, pula nagród osiemdziesiąt tysięcy. Oczywiście ta pula nagród jest związana z tymi krajowymi kwalifikacjami. Link do, w opisie do zapisu do krajowych kwalifikacji. Ogólnie w samym turnieju macie pulę, widzicie, siedemdziesiąt trzy tysiące, więc Clash Royale Brawl Stars GameStar Sezon dwa rusza niebawem. Mm, Może i ty tym razem wygrasz. Ostatnio mieliśmy cztery gracze, o ile dobrze pamiętam, był Intril, Ruffy, Soku i Johnny Mielony. Intril tam chyba najwięcej zgarnął. Przypominam, że za kwalifikacje krajowe też były pieniążki, dlatego te osiemdziesiąt tysięcy jest pomniejszone o te siedem tysięcy, żeby to rozdzielić na te krajowe wszystkie, gdzie będą rozgrywane. A do tego mówię, możecie sobie naprawdę nieźle dorobić, jeżeli chcecie i umiecie grać. Więc serdecznie Was zapraszam. Macie link w opisie. GameStar Sezon dwa. Niebawem. Mam nadzieję, że ktoś z Was wygra i wywalczy chwałę dla Polski. Trzymam kciuki za Was. Na razie.